Witam serdecznie wszystkie osoby zainteresowane badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się tu u nas na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś będę wyciągał po jednej karcie dla każdego znaku na grudzień. Dlaczego po jednej karcie? Bo jestem super zapracowany przed moim warsztatem Tajemnice Plutona, który organizuję z okazji końca obecności Plutona w Koziorożcu. Czas jest niezwykle intensywny, również ze względu na to, że dziś mamy pełnię w Byku, kiedy Księżyc robi koniunkcję z Uranem, a zatem dużo ekscytacji, dużo napięcia, dużo antycypowania tego, co ma nadejść w przyszłości, a na co kompletnie nie mamy wpływu. To jest też czas wyzwolenia. I taki jest temat tego rozkładu tarotowego, bo w grudniu Słońce będzie znajdowało się przede wszystkim w Strzelcu, znaku, który kocha prawdę, ekspansję i wolność. To jest czas radosnego oczekiwania na święta, w ramach których warto jest postawić na szczerość, na uczciwość, zwłaszcza wobec swoich bliskich. Bardzo często zdarza się, że serwujemy naszym bliskim jakieś fałszywe wyobrażenie na swój temat, starając się utrzymać kompromis, który ostatecznie nikogo nie zadowala. Zachęcam Was do tego, aby wyzwolić siebie i Waszych bliskich od nieprawdy. Postawcie na prawdę, a prawda Was wyzwoli. Teraz po jednej karcie dla każdego znaku. Jaką prawdę potrzebujecie usłyszeć wy albo wasi bliscy, tak aby się wyzwolić na te nadchodzące święta. Zaczynamy oczywiście od Strzelca, bo Strzelec będzie świętował swoje urodziny w grudniu przede wszystkim. Wszystkiego najlepszego, drogie Strzelce. Ósemka buław. Ósemka buław jest kartą dobrej nowiny. To jest karta, która mówi o tym, że czeka was niespodzianka. Odkryjcie, kto tak naprawdę oprócz was wie to, co wy wiecie. To jest karta lekkości i nieprzywiązywania się do ostatecznego rezultatu. Możecie przeżywać, że spoczywa na was jakiś ogromny ciężar odpowiedzialności, brania pod uwagę tego, co myślą, czują inni. Jeśli coś jest prawdą, powiedzcie to, a zarezonuje to z innymi i inni też się do tego przyłączą. Ostatecznie i tak coś was zaskoczy. W tym rezultacie jest jakaś przewrotna niespodzianka, która was uraduje i uskrzydli. I sprawi, że sytuacja bardzo szybko będzie się rozwijała. Więc nie przypisujcie tak wielkiej wagi samemu zdarzeniu ujawnienia prawdy, ale zaskoczy was wartość i ważność rezultatu, który zostanie wygenerowany, a który zostanie podchwycony też przez innych. Tego wam życzę, drogie strzelce. Co koziorożce mają zrobić W ramach tych świąt i w ramach uwalniania się od fałszu. Ósemka mieczy. Ósemka mieczy mówi o tym, że jesteście bardzo mocno zamknięte, drogie koziorożce, w schemacie myślenia o tym, jak wiele zależy od tego, co wy możecie i co wy potraficie. Pora wyjść poza błędne koło własnych wyobrażeń o tej sytuacji. Potrzebujecie urealnić układ, w jakim jesteście, poprzez wypowiedzenie prawdy, ale ta prawda, ona zbije ścianę luster, w których to wy się przeglądacie przede wszystkim. Połącz przestrzeń własną z przestrzenią innych ludzi poprzez powiedzenie czegoś bardzo szczerze, bardzo wprost, bardzo jednoznacznie. Przestań oddzielać się własnymi wyobrażeniami, jakie będą reakcje innych ludzi na to, co im objawisz. Powiedz i przekonaj się, jak reagują. Bo do tej pory korespondujesz przede wszystkim z własnymi fantazjami na temat tego, jacy oni są. Odkryj, jacy są naprawdę. To będzie dla ciebie odkrycie. Wodnik. Co z wodnikami? Siódemka denarów. Siódemka denarów mówi o tym, że potrzebujecie uznać jakiś rezultat dotychczasowej rozgrywki. Czy to jest sukces, czy to jest zwycięstwo, czy to jest porażka, czy to jest przegrana, czy to jest remis, to się musi okazać jak najszybciej. Wtedy będziecie wiedziały, co dalej zrobić. Ale pomyślcie też o tym, że jest coś niezwykle gratyfikującego w ramach odkrywania kart. Dostaniecie jakiś bonus, coś, czego się nie spodziewacie, a będzie to potwierdzeniem tego, że dobrze robicie i że powinnyście były zrobić to wcześniej. Bo przy okazji dostaniecie też informacje na temat tego, jak mają się sprawy od strony finansowej. Powiedziałbym tak, to jest ważne dla waszych pieniędzy, abyście jak najszybciej uwolniły z siebie prawdę, która was obciąża. Także zadbajcie o swój majątek i bądźcie szczere. To dla wodników. Teraz ryby. Co z rybami? Wow. Księżyc. Księżyc pokazuje, że robicie sobie niezwykłą krzywdę, żyjąc w ukryciu. To, że czegoś nie mówicie o sobie, przede wszystkim źle robi wam. Tak jakbyście się odurzały, zatruwały jakąś substancją zamykającą was W miejscu niezwykle trudnym od strony emocjonalnej. Potrzebujecie się uzdrowić. Przede wszystkim zróbcie to dla siebie. To jest trochę tak, że jeśli będziecie dalej ukrywać to, co ukrywacie, odbieracie sobie oddech, wiążecie sobie ręce, zabraniacie sobie rozwoju i wzrostu. A prawda nie jest aż tak straszna. Reakcja na to, co ujawnicie, będzie konfudująca. Reakcja nie będzie tak jednoznaczna, jakbyście się tego spodziewały, ale na pewno będzie to lepsze dla waszej kondycji psychicznej i zdrowotnej niż życie w kłamstwie. Tego wam życzę, drogie ryby. Zróbcie to przede wszystkim dla siebie. Baran. Dwójka buław. Dwójka buław mówi o tym, że sytuacja jest statyczna i unieruchomiona tylko i wyłącznie ze względu na to, że wy czegoś nie mówicie. Pragniecie, aby rzeczy działy się szybciej, chcecie, aby sytuacja nabrała rozpędu, ale to wy powinnyście wykonać ten krok. Jakby inni czekają na to, aż wy powiecie coś, co powinno zostać powiedziane. Nie odbierajcie możliwości działania sobie innym tylko dlatego, że wolicie komfort obserwatora. Właśnie barany, wejdźcie w swoją rolę, inicjujcie. To wy macie być iskrą zapalną, która rozpęta jakiś pożar. I ten pożar będzie bardzo oczyszczający. Także albo wybieracie pauzę i petryfikację obecnej sytuacji, albo nadajecie rozpędu sprawom przez to, że zaczynacie mówić. To wszystko, barany. Teraz pora na byki. Byki mają koło fortuny. Koło fortuny mówi o tym, że potrzebujecie przyspieszyć bieg zdarzeń poprzez uwolnienie siebie z przymusu milczenia. Nie wszystko zależy od was. A właściwie to wy przez siebie macie przepuścić siły kosmiczne, karmiczne, metafizyczne, duchowe, które pozwolą uruchomić proces od dawna czekający na uruchomienie. Nie wszystko zależy od was. Zdejmijcie z siebie tę odpowiedzialność. To, co wy macie zrobić, to jedynie wyrazić tę myśl, która was nawiedza, która was niepokoi, która was blokuje. Chodzi o to, żeby rozkręcić koło fortuny, aby przyspieszyć tok zdarzeń. Niech los spełni się, niech wypełni się przeznaczenie. To jest ważne. Pomyślcie o tym, że to jest istotne z metafizycznego punktu widzenia. To nie są tylko osobiste porachunki, to jest karta Wielkiego Arkana. Więc akcent jest położony na jakąś kosmiczną, karmiczną sprawiedliwość. Dobra.
Bliźnięta. Co z wami, bliźnięta? Mag. Wow. Mag jest waszą kartą. To jest karta merkurialna. Merkury opiekuje się bliźniętami. Jesteście bardzo biegłe w komunikacji. Doskonale wiecie, jak używać słów. Używajcie ich bardzo zręcznie, używajcie ich bardzo trafnie. I też pozwólcie sobie na show. W ramach tego objawienia, w ramach tego ujawnienia zróbcie spektakl, który podbije stawkę waszej gry. Niech będzie napięcie, niech będzie dramaturgia, niech uwaga będzie skoncentrowana na was. A to, co uruchomicie, okaże się być niezwykle uwalniające, otrzeźwiające i wyostrzające intelekt innych ludzi. Macie lekcje do odrobienia i macie lekcje do dania innym. Wiecie, jak to zrobić. Korzystajcie na maksa ze swojego talentu komunikacyjnego. Wiecie, jak to się robi. Dobra, raki. Co z rakami? Cesarz. Cesarz, raki, wejdźcie w rolę autorytetu. Jest oglądanie się na ojca, że to ojciec powinien był zrobić, że to ojciec powinien był wyznaczyć granice, że to ojciec jest najmądrzejszy. Nie, to wy jesteście najmądrzejsze. Ojciec nie był w stanie tego zrobić, bo był czym innym zajęty. Może był konformistą, może był słaby, może był uzależniony od czegoś, od czego wy już jesteście wolne. Postawcie granice i rządźcie, dzielcie i rządźcie. Obudźcie swój monarszy charyzmat. Głoście prawdę tak, jak król głosi swoje orędzie. Bądźcie w tym nieustraszone. Mocna karta. Przechodzimy do lwów. Co dla was, drogie lwy? Rydwan. Rydwan. Musicie obudzić w sobie ambicje. Nawet taką ambicję, że albo moja prawda, albo dalej będę zakładnikiem sytuacji, w której jestem kimś umniejszanym, kimś osłabianym, kimś, kto jest dystansowany wobec swojego instynktu. Trochę tak jakby życie w kłamstwie odbierało wam kontakt z waszą ambicją i siłą do realizacji tej ambicji. Więc macie do wyboru. Albo będziecie słabe i zniewolone, albo powiecie, jak jest, a tym samym obudzicie w sobie ducha rywalizacji. Może musicie kogoś skonfrontować z bardzo niewygodną prawdą, ale to jest wasza prawda i zasługujecie na to, aby ona wybrzmiała. Bo ona doda wam mocy, ona doda wam rozpędu. Znowu karta Wielkiego Arkana. Wow. Więc wychodzi na to, że stawka jest wysoka. Panna. Co z pannami? Znowu karta Wielkiego Arkana. Śmierć. Śmierć.
Jeśli łudzicie się, że uda się coś ocalić, to przestańcie się łudzić. Kamień na kamieniu nie pozostanie w momencie, kiedy wypowiecie to, co macie wypowiedzieć. To jest ważne, to jest totalne, to zadziała jak kataklizm, ale z tego kataklizmu ocaleje dokładnie to, co ma ocaleć. Uczciwi i sprawiedliwi dadzą sobie radę. A fałszywe węże niech płoną i niech się spopielą. Jakby wasza prawda ma siłę kremacji. Boicie się, że to doprowadzi do zniszczenia. Ale wiedzcie, że jeśli coś zniszczeje, to dlatego, że było to złe. Po prostu. To było złe. Nie hamujcie sił przyrody, które przez was przemawiają. To jest wręcz kosmiczne. To, co idzie od was. Waga. Co z wagami? Trójka denarów. Trójka denarów mówi o tym, że powinniście podejść do sprawy strategicznie, pragmatycznie. Zadajcie sobie pytanie, co chcecie ugrać tak naprawdę, głosząc to, co macie do ogłoszenia. Macie prawo dbać o swój interes. Macie prawo zarządzać swoimi informacjami tak, aby te informacje pracowały dla was, aby zysk był po waszej stronie. Nie musicie iść na kompromisy, ale też nie musicie wypowiadać wojny. To od was zależy. Zważcie i zmierzcie, tak jak robią to wagi, co się wam bardziej opłaca. Bądźcie pragmatyczne. Przewidujcie, rachujcie i nie bójcie się sięgnąć po to, co wasze. We współpracy z innymi. To jest karta promująca współpracę z innymi. Więc warto jest się jakoś dogadać, warto jest się ustawić, warto jest rozpoznać, jakie są nastroje, zanim podejmiecie jakiś ważny krok ku wyzwoleniu i objawieniu prawdy. A teraz czas na Skorpiona, czyli ostatni znak. Ostatni znak. As kielichów. As kielichów. Prawda jest taka, że macie serce pełne miłości, drogie skorpiony. To jest to, z czym musicie się pogodzić i z czym inni muszą się pogodzić. Jesteście wrażliwe, macie piękną wyobraźnię, macie duszę, która łaknie zrozumienia i sensu. Nie pozwólcie złym ludziom podeptać tego, co w was tak wrażliwe, czułe i delikatne. Poza tym chcecie miłości, która będzie łączyć i jednoczyć wszystkich. Macie do tego prawo. Macie prawo ustawić tak sytuację, żeby inni dostrzegli w was czujących ludzi. Może być tak, że inni naokoło mają was za bezduszne roboty, ale prawda jest taka, że jesteście niezwykle uduchowionymi istotami. Nie bójcie się przemawiać z waszego duchowego poziomu, odwołując się do waszych uczuć i myśli. One są naprawdę ważne. One zasługują na miejsce i czas w świadomości innych ludzi.
To byłoby wszystko, co mam Wam do powiedzenia. Jeśli chcecie więcej tarota, to wejdźcie na moją aplikację Starsi. Link poniżej, tam codziennie możecie wyciągnąć po jednej karcie tarota. Teraz już mamy wszystkie uzupełnione karty, 78 kart, 3 interpretacje codziennie dla Was do Waszej dyspozycji. Także nie zostawiam Was z pustymi rękami. Mam nadzieję, że ten odczyt, który dokonałem teraz, będzie dla Was inspirujący. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia i powodzenia na grudzień. Cześć.